Chodzę sobie po Łomiankach. Taki przedwyborczy czas. To czas, który między innymi daje się ulotki do skrzynek. I tak chodzę po tym swoim osiedlu. Mijam wiele osób z konkurencyjnych komitetów. Przed chwilą minąłem gościa z mieszkańców Łomianek. Rano spotkałem człowieka z PiSu. No i właśnie, tak idziemy. Jedni się odzywają bardzo wylewnie, inni nawet słowa nie potrafią zamienić, głowa w dół. Idzie, wkłada te uloteczki do skrzynek. Hm. <laughs> Dziwne to takie. Naprawdę. Jeszcze trzy dni do wyborów i wszystko wróci do normy. Znów będzie dzień dobry na ulicy i jak mija dzień. Tymczasem ja idę kolejne skrzynki obskoczyć ulotkami.